Siemaneczko, z tej strony Mendi, a w dzisiejszym odcinku zagramy sobie w Pet Simulator dwa. Ale co to za Pet Simulator dwa? Tak, jest to Pet Simulator dwa, ale w Minecrafcie mamy tutaj pety, mamy w ogóle Pet Simulatora, zaraz sobie zaczniemy, jest tu cała mapka, wszystko sobie przetestujemy, ale przed odcinkiem, drodzy widzowie, zanim sobie zaczniemy, może sobie ułożę kamerkę. O, tak będzie gicior, dobra. I drodzy widzowie, zanim to zaczniemy bardziej, to nie zapomnijcie zostawić tutaj lajkacza, subika, dzwoneczka i będzie naprawdę super. Mapkę, jak widzicie tam na dole, ten możecie subskrybować. Jest ten. Yy... I tak, zagramy sobie tą mapkę, jest to Pet Simulator dwa w Minecrafcie. Mamy pety jakieś, sobie będziemy tutaj to patrzeć. Mamy jakieś strefy. W ogóle zaraz sobie to zaczniemy, obczaimy. Pamiętajcie, zostawcie subka. Yy, co my tu jeszcze mamy? Aha, jakie są pety, zobaczymy sobie. I tu jeszcze jakiś banan. Nie to za banan, dobra. Napiszcie też w komentarzu, czy macie subskrypcję z lajkaczem. Jeżeli macie, to napiszcie, kogo mógłbym zaprosić do kolejnego odcinka z takich fajnych gierek w Minecrafcie, bo mam ich naprawdę dużo. Za pożyczenie popularmmos, bardzo dziękuję. Mam ich naprawdę dużo. Halo, coś kamerka mi tu tak naprawdę chyba nie, tak ułożenie. Dobra, mam nadzieję, że tak będzie naprawdę super, więc dziękuję bardzo popularmmos za udostępnienie tych map i będziemy sobie grać na takich mapach. Dobra, lecimy. Yy, gdzie lecimy? Tutaj jest start. Zaczynamy. Okej, dostajemy na start Treasure Chest Opener. Wow, dobra. Okej, co tu w ogóle jest? Dobra, mamy pięćdziesiąt coinów. Zaraz pety, musimy pety pozdobywać. Ja tu chyba po pety. Mikrofon sobie przybliżę. Ja tu przyszedłem po pety. Moim zadaniem jest y, zdobyć tutaj wszystkie pety. Ale mamy też chesty. O co chodzi z tymi chestami? O nie, te chesty można wydobywać, tylko idzie to bardzo mozolnie. Masakra, dobra, ale mamy chociaż siedem. Muszę kamerkę sobie lekko podwyższyć, drodzy widzowie. Ja muszę sobie lekko kamerkę podwyższyć, widzę, że to przeszkadza. Leciutko kamereczka do góry. O. Już jest gicior majonezie, już widzicie moje końsy. Myślałem, że to jakiś parkour, a to nie, dobra. Yy, na pięćset chyba jest pierwszy pet, więc lecimy po pierwszego peta. Wow, tam jest skrzynka jakaś. I tu, wow, ile się zrespiło. Bierzemy. Dobra, jak to wolno idzie? Czemu tak wolno? Halo, dobra, ale trzeba ją zrobić, to będziemy mieli. Jest. Okej, osiemset już mamy. No to będzie git, super, naprawdę. Dobra. Okej. No jest ten, super. pięćset to dwa tysiące. Otworzymy sobie za pięćset.
Dobra. Mam go? On mi daje jump boosta! Ej, to jest ten, który jest jump boostem. Który to jest? On mi daje jump boosta. To jest zwyczajny tylko. Ajajaj, trafił mi najzwyczajniejszy pet. A, bo common brałem, dobra. Dobra, jakiś fajny common? Yy, mam. Dobra, co on daje? Speed! No to super, teraz jestem szybki. Do tego teraz za dwa tysiące sobie weźmiemy. A jeszcze trzeba zobaczyć te strefy kolejne, jak odblokować. Dobra. No, teraz to mogę ten, skakać, biegać. Yy, weźmiemy sobie to. Nie wiem, co to jest to, ale weźmiemy sobie to. Co to jest? I za ile to jest? A, trzeba jeść! Dobra. Tu trzeba jeść. Normalnie nie trzeba, ale tu trzeba. Dobra. Fajnie, fajnie, że tak pomyśleli, żeby tu zrobić na tyle ciekawie, że trzeba jeść. Dobra, otworzymy sobie to. Zaraz zobaczymy sobie dalsze strefy, czy w ogóle coś jest. Tak, mamy, lecimy dalej. Yy, siedemset, siedemset osiem, e, to na luzie to. Dobra, mamy, dobra, kolejne strefy. Co tu jest za strefa? Za dwa i pół tysiąca. To nie, to nie. Na razie podziękuję, na razie podziękuję. Dobra, co tu mamy? Okej. W ogóle te pety za mną latają, to jest mega kozackie, tylko ja sam rozwalam, a nie one. Ale dobra. sto tysięcy! Ej, tu przesadzili troszkę. A tu za ile? dwadzieścia tysięcy. Aha. No dobra. Lecimy za, na peta. Lecimy na peta za dwa tysiące jakiego. Albo otworzymy sobie strefę, nie wiem. Dobra, otworzę sobie strefę jednak. Otworzę sobie strefę, muszę jeść to, kurczę. Wow, otworzyła się strefa. I co my tu mamy? Coiny z drzew. Ale... Alo? Ja myślałem, że jak tworzysz sobie tu strefa, to będę dostawał tego wszystkiego więcej, a ja tu nie widzę, żebym coś dostawał. O! Tu se wejdę. Może z tej skrzynki więcej dostanę. Ja myślałem, że więcej będę dostawał w nowej strefie. Tutaj chyba tego nie ma tak. Może te skrzynki dają więcej. Sprawdzimy sobie te skrzynki. Tak! Okej, rozwalamy skrzyneczki. Dają jakieś emeraldy. Emeraldy chyba tu dużo warte są. Dobra. Okej. Dobra, lecimy jeszcze z tym. Bardzo wolno bije. Musimy to jakoś sobie ulepszyć, ale to wszystko pety. Dobra.
W ogóle te biegają cały czas za mną, fajnie to wygląda. W ogóle zobaczcie, ten mały kurczak i żabka. O, teraz zobaczymy w ogóle, jakie są jeszcze lepsze. Dobra, ole tu się sypnęło ładnie. Idziemy zobaczyć, ile kosztuje następne jajeczko. A jednak daje więcej, dobra, po prostu się nie zrespiło. Może jak pięć, to sobie musielibyśmy uzbierać. Dobra, uzbieramy sobie, zanim dojdziemy piątkę. Dobra. Okej, tu, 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 tu. Mamy już git, dobra. I mnie stać na Rare piętnaście, to nie, kupię sobie dwa takie. Wow! Lak, szczęście razy dwa. No i to, misiek, jesteś kozak. Misiek, jesteś kozak po prostu. O, a tu chyba, że nie jestem tyle głodny. Ale dobra, i tak trzeba sobie kupić to jedzonko, i tak trzeba kupić to, sobie to jedzonko. Dobra. Co my teraz tu mamy? Lecimy tu. I teraz będzie lepsze szczęście z ten. Okej. Powinno być większy lak, czyli powinien mi tu naprawdę dużo kasy wylecieć. Halo, czy wyleci? O, idę szybko tam, to mi dużo poleci. Tu dwadzieścia tysięcy muszę mieć, kolejne jajko piętnaście. Może chyba będzie się opłacało w końcu ten niszczyć. Fajnie by zdobyć wszystkie tutaj pety, jakie tylko są możliwe. To by było coś. Dobra, lecimy z tym. Wow, ile kasy leci. Kurczę, jest jakbyś haste, haste by się przydał. Pet na haste'a. Tak, pet na haste'a to by się bardzo przydał, żeby to szybciej rozwalić. Dobra. Minus taki, no że jednak ten. Rozwalanie tych skrzynek jest takie monotonne. Dobra. Okej, zobaczę zaraz w ogóle, co dają te lepsze pety. Ale nie wiem, czy rozwalanie tych skrzynek ma jakikolwiek sens, gdy to naprawdę dużo kasy leży na ziemi. Wystarczy w sumie tylko chodzić. No, na razie w sumie, te, ten speed mi tak dużo dał, że chyba mi się nie opłaca y, po prostu niszczyć. No. Po prostu miałem szczęście z tym speedem. Więc no tutaj fart początkującego. Ale jest zawsze. Zawsze to się przyda, bo zobaczcie. I chyba sobie odblokuję nową krainę. Wtedy ja na nowej krainie sobie tak pobiegam i od razu będę mógł odblokować w ogóle nowe, co tylko jest. Ten odcineczek może być troszeczkę dłuższy, bo będziemy wszystko sobie odblokowywać. Mamy dwadzieścia jeden tysięcy, idziemy odblokować nową krainę. Ciekawe, co jest tu w ogóle kraina. Tu jest jeszcze jakaś kraina. Ostatnia. Tak. Idziemy teraz na tą ogniową. Mam nadzieję, że tu jakoś nie umrę. O nie, tu są same emeraldciki, dobra. I nadal nie jest jakoś mega bogato. Może jakieś skrzynki to będą? O, zobaczcie, Jumbo się teraz tu przydaje.
Aha. Nad mapą. No to nie, to... O, jest skrzyneczka. Zobaczymy, ile ona w ogóle da. Mam nadzieję, że ona mi da z pięć tysięcy. To były chyba najlepsze skrzynki ogólnie tutaj. Nie, ona mi dała chyba cztery tysiące. Dobra. Trzeba teraz piętnaście na jajeczko i haste'a i wtedy mógłbym niszczyć skrzyneczki. Ale speed chyba mi się tu bardziej na razie przydaje. Dobra. Okej. piętnaście tysięcy na nowe jajko. Lecimy na nowe jajko. O, weźmiemy sobie te skrzyneczki, to będziemy mieli szybciej jednak. Jednak chyba to rozwali będzie teraz tutaj szybciej. Dobra, bo tam mi się dużo zrespiło po prostu. Dobra. I lecimy jeszcze z tym. Okej, leć, leć, leć. Szybciej, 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 dobra. Dobra, mamy jedenaście tysięcy. Nadal to nie jest tak dużo. Halo, piętnaście na nowe jajeczko. A, muszę jeść. Zapomniałem, że muszę jeść, dobra. O. Aha. Troszeczkę szczytowałem giereczkę. <laughs> Przepraszam. Nie wiedziałem, że tak można szczytować giereczkę. Jak coś nikt nie widział. Chociaż nie będą mi się przez to respić nowe skrzyneczki. <laughs> Co się stanie, jak ją teraz zniszczę? Co się tu stanie, jak ją zniszczę teraz? No, nic nie wyleciało. No wiadomo, że nic nie wyleciało. One się respią już zawartością, dobra. Więc no minus taki, no że po prostu już <laughs> sobie sam popsułem troszeczkę giereczkę, ale... Ale co tam? Tu są co? A, dwa metaly. Dobra, lecimy. Szybko kupić sobie jakiegoś fajnego peta. Dobra. Ciekawe, ile kosztuje ten ep-, y, epicki pet. Tu mamy rare, dwa piętnaście. Za trzydzieści tysięcy, wow. A epickie mamy latanie, Luck cztery, Speed cztery, Haste cztery. Haste cztery, Speed cztery, Luck cztery, Flight. Dobra. Lecimy z tym. Dobra, i proszę, jakiś fajny pecior. Czemu znowu speed? Ja się cieszę, że jest speed, ale no przesadzają. Przesadzają troszeczkę z tym, dobra. Dobra, ale no zobaczcie w ogóle teraz, jak ja kasę zbieram. Przydałby się haste, na pewno haste by się przydał, albo luck jakiś. Ale to spróbuję ten, haste albo lucka złapać na... na już epickim jajku, bo zobaczcie, jak ja szybko zbieram na epickie jajko. A jak już będę miał epickie jajeczko, to będzie na luzie, będę mógł zdobywać ten. Dobra. Lecimy tutaj, jak najszybciej. Okej.
Okej, tutaj, tutaj, tutaj. O, mamy trzydzieści tysięcy na nowe jajeczko. No to się bardzo przydaje, ten speed. W sumie jak teraz wyleci mi speed czwórka, to chyba jestem najszybszym graczem Pet Simulatora dwójeczki. Także ta mapa, jeżeli zostawicie tutaj tysiąc lajkaczy, ta mapa będzie udostępniona. Dobra, pokażę wam, skąd pobrać tę mapę. Dobra, tysiąc lajkaczy, mam nadzieję, że uda się wbić. Epickie jajko, kupujemy! I... No o to, o czym mówiłem, czyli no najszybszy gracz chyba w tej grze. No wszystkie speedy prawie. No masakra jakaś. Chciałem haste'a, a mam speeda. Speeda, jumpa. Nie wiem, po co mi to wszystko, ale no okej. Dobra. Okej. Przyda mi się tu, tu. Tu jak najwięcej w sumie tego trzeba wziąć. Okej. Już mi się tu skończyło ogólnie, no to nieźle. To lecimy sobie teraz na drugą stronę. Tam się w sumie szybciej zarabia. O. Tu się szyb-, szybciej zarabia. Nie wiem, czemu mi się wydaje, że tu się szybciej zarabia. Te coiny chyba jako dają więcej, jak mam tego laka. Chyba jakoś tak. Dobra, ale trzeba jeszcze raz trzydzieści, może się uda, później zebrę do stu i odblokujemy ostatnią krainę. Yy, tutaj bierzemy jak najwięcej, to, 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 to. Mamy tego, mamy tego, dobra, jest tu. Okej, bierzemy tu, tu, tu. I będziemy trzydzieści tysięcy mieli. Jak będzie haste, to luz, na luzie będziemy mogli ten Yy, zebrać szybko sto tysięcy, jak nie, to zrobimy małe cięcie, albo przyspieszymy tutaj i zbiorę sto tysięcy, będzie szybciej. Dobra, jest trzydzieści tysięcy. Uważałem, że chyba tu najlepiej tak. Się fajnie zbiera. Dobra. Tu jak kurde dużo zrobiłem. Normalnie tu się opłaca zbierać. I epickie jajko. I proszę haste'a. I... A, mogę latać. No tylko mi się latanie tu zupełnie nie opłaca. Ojejku. Dobra, chodź peciku, chociaż ze mną. Co się stało? Wow! Patrzcie na to! Trzymam swojego pecika tutaj. Dobra. Jak go wyrzucić?
Okej, dobra. A tu? sto tysięcy, a da radę to zepsuć? Nie da rady zepsuć. No to dobra, to i tak mi się to nie opłaca na razie latanie. Ale dobra, mam... E, tu! O, tak. Już wiem, po co ta skrzyneczka była. Biorę ją. Tak, ta skrzyneczka była idealnie dla mnie. Przygotowana tutaj. Aha. Wow, co to jest? To była skrzynka bogactwa. Ta skrzynka to była skrzynka bogactwa. Jo, sześćdziesiąt tysięcy. Ja myślałem, że będę robił tutaj zdjęcie, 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 cięcie. A tu się tak udało zniszczyć tą najlepszą skrzyneczkę. Wow, to jest po prostu szat. Nie wiedziałem, że to taki sekret jest. Ale fajnie, fajnie, fajnie. To ta skrzyneczka była od początku, widzę. Wow, to jest, to mnie zaskoczyło bardzo. Ciekawe, czy te skrzyneczki też mają pochowane jakieś sekrety. Czy to są zwyczajne sekreciki? Są zwyczajne. To? <gasps> Kolejna skrzynka sekretna, wierzę to. Ju, nie wiedziałem, że tu jest pochowane sekretne skrzynki. O, tak. Dobra. Tu są zwyczajne. Tu są takie troszeczkę lepsze, dobra. A czy tu jest sekretna skrzynka? Chyba tu jest. Zobaczcie, bierzemy ostatnią sekretną skrzyneczkę. Tak, jest ostatnia sekretna skrzyneczka. Bierzemy ją. O, to jest po prostu szacun, tutaj widzę. Okej, bierzemy. Udało się. I czy tu jest jeszcze sekretna skrzyneczka? Tak, tu aż dwie były. No to super. Ej, teraz to jest po prostu szat... No normalnie mega. Okej. I tu już więcej nie ma. I tam pewnie są jakieś ukryte. Ale to tutaj weźmiemy już. O. Ale zanim to weźmiemy, jeszcze chcę dwa pety. Tak, jeszcze chcę dwa pety epickie. Dobrze, że latanie to jest chyba najlepsza umiejętność tego peta. Czemu? Bo możecie latać. Co pan tam ma? Haste! No w końcu haste'a. W końcu. I co tu teraz będzie dla mnie? Ja tego miałem. Kurczę. Dobra. Patrz teraz na to. No i o to chodziło, że ja sobie podchodzę i sobie tak rozwalam skrzyneczkę. No tak. I zobaczcie, teraz jak na przykład tu bym chciał sobie skrzyneczki porozwalać.
To na luzie nie muszę się martwić, że mi czego zabraknie. I jak to super idzie teraz. O to mi chodziło z tym haste'em. Teraz to dopiero szybko. I tak bym szybko też ubierał, ale to już jest dobra. Idziemy, ostatnia kraina. Diamenty! I normalnie tutaj lecą diamenty jeszcze. Wow, fajnie by to jeszcze było rozbudowane bardziej. Bo to jeszcze widzę, że to jest ostatnia kraina. dwieście pięćdziesiąt tysięcy. Tu pewnie coś jest. Wiedziałem. Ile diaksów. dwieście pięćdziesiąt tysięcy jeszcze. Muszę zdobyć dwieście pięćdziesiąt tysięcy. Okej. Tu nic nie ma? Nie, tu jest chyba tylko ten jeden nagrobek. Dobra. Tak, to jest ten jeden nagrobek, który tylko ma, że to jest za dwieście pięćdziesiąt tysięcy. Dobra, musimy to lecieć jak najszybciej. Dobra, tu. Okej, tam były dwie skrzynki, więc i tak dużo. Okej, dwieście pięćdziesiąt tysięcy. Mam dwieście pięćdziesiąt tysięcy! Ale to szybko teraz leci po prostu z tym haste'em. No haste to jest chyba potrzebny najbardziej z wszystkiego. I kupujemy... P... Skończyłem! Skończyłem gierkę! Wow, tak tu wszystko to wygląda. Tam są moje pety. One to buy per... Aha, tam mogę kupić więcej petów. Okej, więc drodzy widzowie, co tu jest w ogóle? Yy, Stand of Emerald. Aha, już skończyłem w ogóle. No to drodzy widzowie, dziękuję wam za oglądanie tego odcineczka. Pamiętajcie, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, dzwoneczkujcie. To było na tyle. Jeżeli chcecie więcej takich mapek, piszcie, z kim można było nagrać jeszcze taką mapkę. Na razie trzymajcie się, żółwior dla was. Wow.